Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Odpowiedzi na Wasze pytania. Każdy z Państwa może zadać mi pytanie. Są tak naprawdę dwie możliwości. Pierwsza możliwość, w jaki sposób możecie zadać mi pytanie, to poprzez portal Tip and Donation, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu. Druga opcja jest poprzez wpłatę kwoty na numer konta bankowego, który możecie otrzymać mailowo. Mail do mnie również znajdziecie w opisie tego filmu. Koszt jednego pytania wynosi 10 zł, natomiast są również inne usługi dostępne w mojej ofercie. Warto poprzez portal Tip and Donation zapoznać się z nimi. Moi drodzy, można już zamawiać horoskopy indywidualne w postaci indywidualnego filmu na 2021 rok. Już kilka osób zamówiło, także horoskopy są już w realizacji. Każdy z Państwa, kto zakupi u mnie taki horoskop, dostanie do niego link i tylko Wy będziecie mieli do niego dostęp i będziecie mogli go oglądać przez cały rok, ile tylko razy będziecie chcieli. Dobrze, moi drodzy. Myślę, że możemy przejść do odpowiedzi na dzisiejsze pytania. Dzisiaj mam tutaj w sumie 4 pytania od pani Bożeny oraz od pani Marty. Także myślę, że możemy już zaczynać. Pani Bożena, witam serdecznie, pani Bożeno. Pierwsze pytanie. Czy Tadeusz z żoną Jolantą naprawdę się rozwodzą? Zobaczmy. Pani Bożena, urodzona, pyta o Tadeusza urodzonego. Czy Tadeusz naprawdę rozwodzi się ze swoją żoną Jolantą? Sprawdźmy, czy naprawdę oni się tutaj rozwodzą. Tadeusz i Jolanta. Czy Tadeusz naprawdę rozwodzi się ze swoją żoną Jolantą? Czy powiedział prawdę Bożenie? Zobaczmy. Czy Tadeusz naprawdę rozwodzi się ze swoją żoną Jolantą? Mam tutaj pokazany fałsz w komunikacji. Tak naprawdę mam pokazane, że jest on nieszczery. Karta Księżyca z kartą Koła Fortuny i kartą ośmiu buław mówi nam o tym, że to, co mówi do pani Tadeusz na temat rozwodu z żoną Jolantą, jest bardzo przerysowane i podkoloryzowane. Mam tutaj pokazane zmienne wersje, tak jakby raz pani mówił jedną wersję, a na następny dzień, czy tam za kilka dni mówił zupełnie coś innego i pani już kompletnie nie wie, na czym stoi. <clears throat> Mam też wrażenie, że On się boi przez tą całą sytuację, jest w nim dużo lęku, strachu, niepewności. I on tak naprawdę nie mówi do końca prawdy, dlatego, aby się uchronić. Boi się tej prawdy. Czy Tadeusz naprawdę się rozwodzi z żoną? Mam wrażenie, że to, co pani mówi na temat rozwodzenia się z żoną Jolantą, nie jest do końca prawdą. Mam tutaj wrażenie, że jednak do rozwodu jak na razie aktywnie nie dochodzi. Mam tutaj pokazane, że tak powiem, zmienne zeznania ze strony Tadeusza na ten temat. Uważam, że nie mówi on pani prawdy i często zmienia wersję. Jeżeli rozmawiacie na temat rozwodu z tą żoną, to jego wersje są ciągle zmieniane, ciągle coś domyśla i przekręca. Taka jest moja odpowiedź na pytanie numer 1. Drugie pytanie. Czy Tadeusz jest ze mną z powodu korzyści i wygody, czy z uczucia? Zobaczmy. Tadeusz. Pani Bożena pyta, czy Tadeusz jest z nią z powodu korzyści i wygody, czy z powodu uczucia? Czy Tadeusz rodzony jest z panią Bożeną urodzoną z powodu korzyści i wygody, czy z powodu uczucia? Zobaczmy. Czy Tadeusz jest z Bożeną z powodu wygody i korzyści, czy z powodu prawdziwych, szczerych uczuć? Sprawdźmy. Czy Tadeusz jest z panią Bożeną z powodu korzyści i wygody, czy z powodu uczucia? Zobaczmy. Bardzo nerwowa sytuacja. Tak naprawdę Tadeusz pokazany jest teraz wewnętrznie w konflikcie sam ze sobą. On bije się ze swoimi myślami, on bije się ze swoimi uczuciami i tak naprawdę jest przez najbliższy czas pokazany jako bardzo nerwowy, roztrzęsiony, czasami nawet agresywny, nadpobudliwy. No on jest zmartwiony, bardzo się boi.
Powiem pani tak, czy on jest z uczucia, czy z korzyści? Ja nie mam tak naprawdę pokazanych tutaj jakichś takich perfidnych korzyści na zasadzie tego, że jestem z nią po to, aby ją wykorzystać, czy też jestem z nią po to, aby ją oszukać. Nie. Przede wszystkim on jest teraz bardzo zakręcony. Mam też takie wrażenie, że jego życie, coś w jego życiu się posypało, tak jakby coś mu nie wyszło i on teraz traci grunt pod nogami. Patrząc na datę urodzenia Tadeusza, widzę również to, że jest on bardzo silnym, takim dominującym mężczyzną, ale również zmiennym. Musi być tak, jak on chce. Wszystko musi być po jego myśli i tak, jak on sobie życzy. Gorzej z tym, co chce druga osoba u niego. Zobaczmy. Czy Tadeusz jest z Bożeną z powodu korzyści, czy z wygody, czy z uczucia? Z jakiego powodu Tadeusz jest z Bożeną? Jaki jest powód? Zobaczmy, jaki jest powód tego, że Tadeusz jest z Bożeną. Powiem pani tak. Tak naprawdę odpowiedź jest troszkę nieoczywista. Z jakiego względu? Dlatego, że z jednej strony nie ma przy nim jeszcze takiej wielkiej, szaleńczej miłości. To nie jest pokazane. Nie mam tutaj również pokazanych takich perfidnych energii, na zasadzie tego, że on świadomie, poprzez swoją świadomość jest świadomy tego, że ma z pani korzyści jakieś materialne, czy też związane z wygodami i dlatego z panią jest. Tego nie mam. Natomiast mam pokazane, że troszkę nieświadomie myśli on w ten sposób. Mamy tutaj pokazany rydwan i król mieczy. On tak naprawdę jest mężczyzną po przejściach, mężczyzną poranionym i też nie potrafi pokazywać uczuć w tak jasny i klarowny sposób, jak kiedyś, kiedy miał powiedzmy 20 lat. Mam wrażenie, że może on mieć jakąś korzyść związaną z pani przemieszczaniem się, czy też z tym, że jest pani w oddaleniu, w drodze, bo o tym mówi nam tarotowy rydwan. Natomiast 9 mieczy, wieża oraz Karta krzyża mówią nam o tym, że jest to mężczyzna po przejściach, jest to mężczyzna poraniony i tak naprawdę chciałby on ukojenia serca. Ukojenia serca, chce prawdziwej miłości i chce on się z panią komunikować. Tak naprawdę myślę, że dla niego ważniejsza jest niż jakaś korzyść materialna, niż jakaś korzyść fizyczna, niż jakaś korzyść finansowa, bardziej korzyść na zasadzie komunikacji z panią. Tak jakby bardzo ważne dla niego była komunikacja, czy też rozmowa z panią. Lubi się pani wyżalić, lubi z panią porozmawiać, lubi z panią wymieniać wiadomości. To mi się w kartach pokazuje. Także odpowiedź nie może być tutaj jednoznaczna. Tak naprawdę każdy ma z jakiejś znajomości mniejsze lub większe korzyści. Natomiast nie mam tutaj pokazanego takiego perfidnego zachowania z jego strony. Tego nie widzę. Najważniejsza dla niego jest tutaj komunikacja, nie fizyczność, nie uczucia, nie materializm, a właśnie ta rozmowa, ta komunikacja. Dobrze. Zobaczmy teraz pytanie numer 3. Czy Tadeusz powiedział komuś ze swojej rodziny o nas? Zobaczmy, czy on powiedział. Czy Tadeusz urodzony powiedział komuś ze swojej rodziny o związku z panią Bożeną urodzoną? Czy Tadeusz powiedział komuś ze swojej rodziny o związku z panią Bożeną? Czy Tadeusz powiedział komuś ze swojej rodziny o związku z panią Bożeną? Czy on komuś powiedział z rodziny? <clears throat> Nie. Nie powiedział. Nie powiedział. Proszę spojrzeć na karty Tarota. Mamy tutaj dwójkę buław, ósemkę mieczy i czwórkę buław. Nie powiedział. Jest on w tym temacie wstrzymany, bierny, nie podejmuje żadnych działań w związku z tym pytaniem, które teraz zadajemy kartą. Nikomu nie powiedział, dlatego że przy karcie rodziny jest karta ograniczenia i wstrzymania. On bardzo silnie jest zamknięty w sobie i otwarcie nie mówi rodzinie o tym, że ma z panią jakąś relację. Ja nie widzę tego, aby on komuś z rodziny powiedział. Ja tego nie widzę. Ja mam pokazane, że on świadomie to ogranicza, odsuwa w czasie, świadomie się powstrzymuje, aby komuś z rodziny o tym powiedzieć. Także odpowiedź na trzecie pytanie, czy Tadeusz powiedział komuś ze swojej rodziny o nas? Moim zdaniem on się z tym nie obnosi. Nie obnosi się z tym. Nie widzę tego, ani nie czuję, aby on komuś z rodziny o was mówił. Tak jak pokazał Tarot bardzo wyraźnie, on się wstrzymuje, zamyka w sobie i ogranicza ten temat. Nie chce nikomu mówić nic na ten temat. Dziękuję ślicznie pani Bożenie za pytania i życzę oczywiście wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie. Teraz mamy panią Martę. Witam serdecznie. Pani Marta prosi o rozkład na zdrowie. Zobaczmy. Na co zwrócić uwagę powinna pani Marta pod względem zdrowotnym. Pani Marta urodzona. Na co pani Marta powinna zwrócić uwagę w swoim zdrowiu? W najbliższym czasie powinna pani zwrócić uwagę na stany zapalne w jamie ustnej, na różnego rodzaju afty, bóle zębów, zapalenie dziąseł. To mi się tutaj w karcie pokazało, ale zobaczmy w pełnym rozkładzie. Pani Marta, na co powinna zwrócić uwagę w zdrowiu, jak pracują jej czakry? Zobaczmy. No tutaj, droga pani, pokazuje się bardzo wyraźnie w tarocie, że plus minus najbliższe miesiące dookoło pół roku, dookoło 2 miesięcy, do końca roku mniej więcej, coś na kilka dni położy panią do łóżka. Na zasadzie jakiegoś przeziębienia, grypy. Należy tutaj ewidentnie wzmocnić odporność, gdyż typowe dolegliwości związane z odpornością się tutaj pokazują, a właściwie brakiem odporności, przeziębienie, grypa, coś takiego. Zobaczmy. Objada się pani i ma mało ruchu.
Już mówię, nie ma tutaj nic strasznego, nie ma tutaj nic groźnego, aczkolwiek pokazuje się kilka spraw, na które warto zwrócić uwagę. Przede wszystkim, droga Pani, pokazuje się przy czakrze podstawy siódemka monet. Ma Pani mało ruchu, mogą być tutaj bóle kości, zasiedziały tryb życia, za mało ruchu, obciążona wątroba, obciążony układ pokarmowy jest tutaj pokazany, słaba przemiana materii przy dziewiątce kielichów, ale również objadanie się, niezdrowa dieta. Również mi tutaj karty pokazują stan zapalny w okolicach gardła. Czakra gardła pokazana jest przy stanie zapalnym. Powinna Pani zwrócić uwagę na stany zapalne w gardle, tak jak wcześniej się pokazało w jamie ustnej, jakieś zapalenie migdałków, coś takiego tutaj się pokazuje. Stany zapalne w okolicy gardła. W najbliższym czasie może mieć Pani też wrażenie gryzienia w gardle. Zobaczmy jeszcze kartami, na co Pani Marta powinna zwrócić uwagę w zdrowiu. Zobaczmy. Pokazuje mi się tutaj bardzo silnie kręgosłup. Kręgosłup, kości tak naprawdę się pokazują i proszę zwrócić uwagę na ból w obrębie kręgosłupa, a mianowicie w odcinku krzyżowym. Pokazują mi się tutaj bóle w odcinku krzyżowym kręgosłupa. Dziękuję ślicznie za pytania i pozdrawiam Panią serdecznie. Moi drodzy, bardzo dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady, potrzebuje pomocy, to zapraszam do kontaktu ze mną. Życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.